Największe podziękowania dla pracowników olsztyńskiego O S I R-u, w szczególności dla nich. Oni to zrobili, aby te derby mogły się odbyć.
No, klasa. Normalnie aktor kina akcji. Pierwszy mecz z Olimpią byś wspomniał, jako, jako speaker.
Oj, i teraz szczerze mówiąc, zaskoczyłeś mnie bardzo, ponieważ pamiętam faktycznie starcia z Olimpią. Bardzo mocno na mnie denerwowali się kibice, bo to było jeszcze chyba jak za kadencji Andrzeja Nakielskiego. Tam były strasznie duże emocje i pamiętam, że kibice z Elbląga mieli do mnie pretensje, że ja nie uciszałem naszych kibiców i tam była jakaś ostra taka sytuacja. Ja wtedy jeszcze niedoświadczony, młody, piękny, ale emocje były niesamowite i dzisiaj mam nadzieję, że tych emocji będzie jeszcze więcej, czyli generalnie do przodu i walczymy, mimo tego, że zima, ale będzie bardzo fajnie.
No kiedy, a właśnie, meczyk w śniegu to chyba z Kluczborkiem był ostatni raz.
Chyba tak. Ale wiecie co, niezależnie od pogody, mam nadzieję, że dzisiaj przede wszystkim kibice dadzą z siebie wszystko.
To wiadomo.
Proszę bardzo, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dużo osób, w ogóle dużo osób chodzi tutaj, ja nie wiem, co się dzieje, tak prawdę mówiąc, no ale jest okej. I co, ja mam być głównym tej operatorem?
Europa.
Dobrze, idziemy dalej.
Tak, operatorem taczki. Program derbowy. Masz antenę do odbierania meczów? Banany?
Ja nie, nie wyjdę.
Ale pokaż, pokaż to z tyłu, nie tam, że ten.
No tu? Zobacz.
O, cyk. Archiwum X.
Tak. Wtedy pamiętam, przegraliśmy, nie? Z...
Z Wisłą wygraliśmy wtedy.
Nie, ja grałem, to był mój pierwszy mecz w Stomilu był przecież.
Czy
Puchar Polski.
Pucha w pucharze.
No.
Gdzie tam się czaisz, młody człowieku?
Ja?
No wiem.
Nagrywaj mnie, co ty?
No co ty?
Nie nagrywaj mnie. Jest jo!
Cześć, Maria.
Co tam?
Patrz tego jeszcze tutaj przyszedł, kurwa.
Cześć, Ja się nie odzywam.
Popatrzę
No na kitę do kamery.
Kity tutaj za...
Jeszcze tu zobacz, tu jest! Dwa tygodnie go nie było, zobacz jaki opalony koleżka.
Kity za zamkniętymi drzwiami, kity.
Najlepiej.
Kitowanie się odbywa za zamkniętymi drzwiami.
Panowie chyba z ligowca, czy się mylę?
Tak, witamy,
No
Dzień dobry.
witamy serdecznie.
wiadomo. Ech.
Dzień dobry.
Potężne media, potężne media klubowe.
Siemano.
Ale strasznie zimno u was w ogóle w tym Olsztynie. Wyjeżdżaliśmy z Warszawy.
A taki region elegancki, że tutaj się ludzie hartują.
No tutaj zimę czuć.
Mega zimno. Ja właśnie mówiłem już u nas, że jak pamiętam Stomil, to zawsze z tego ludzika myślę. Jeszcze za mało lata, jak w pierwszej lidze, w Ekstraklasie graliście, nie? To tam Czereszewski i taka tam ekipa.
Hmm? A.
No to zawsze ten e, ludzik gdzieś tutaj <laughs> widniał i zawsze go chciałem zobaczyć.
Chodził. No ale co, murawka? Elegancka. No.
Najlepsza.
No tu chłopak zahartowany.
Weź, nie wstawiaj tego, paju. Jest cieplutka, ale nie wstawiaj tego.
Podgrzewana murawa jeszcze.
Tak.
Reżyserka musi być.
Co musi być?
Reżyserka musi być.
Nie no, boiseczko to. Jeszcze będzie poślizg miała, co nie? Dziadeczek będzie chodził w przerwie.
Wszystkie, wszystkie oczy dzisiaj zwrócone na Piotra Kurbiela chociażby.
Właśnie. Paniu, ja nie umiem mówić, ja nie, ja nie umiem przed kamerą, ja tak nic nie powiem.
Twoje nie, twoje nie.
Nie odzywam się.
Musisz to wstawić.
I to, i to jest, to jest wymowny komentarz.
Nic nie mówię.
Powiedz kilka dobrych słów o murawie, że Osir się tutaj dobrze spisał.
Właśnie mówisz.
Przyszedł na bajerę.
No, na bajerę.
Jezu, na wyjeździe, ale który to był rok nie pamiętam. Pierwsze derby to na wyjeździe.
Z Olimpią oczywiście.
Z Olimpią.
No.
Ale nie te, co były teraz.
El Clasico Warmii i Mazur.
Kto jest Barsą, a kto jest Realem?
No ale trenerze odprawa top.
Odprawa wzór. Dobrze było.
Odprawa top. Dobrze było tam. Troszkę się podsłuchało za drzwiami. Było słychać.
No, dobrze, dobrze. Myślę, że tutaj fajnie, że nam te ikony Stomilu pomogły i, i to jeszcze bardziej gdzieś chłopaków natchnie i będziemy to widzieli na boisku.
Ale murawa też dobrze przygotowana. Trzeba...
Wszystko jest wzór. Tutaj, tutaj się naprawdę spisali, także też duży szacunek dla tych ludzi, którzy pracowali, można powiedzieć, dwa dni.
Europa.
Będzie dobrze.
Zawsze miłe wspomnienia. Mam nadzieję, że dzisiaj również koledzy z pierwszego zespołu zrobią to, co powinni zrobić w pierwszym meczu, czyli wyjdą nastawieni, mega zmotywowani i pokażą, że w województwie tylko jedna drużyna rządzi.
A twoje pierwsze derby pamiętasz z Olimpią?
Także, o Boże, nie, to było tak dawno temu, jako jeszcze piłkarz.
A to dziewięćdziesiąty pierwszy, drugi?
Jakoś tak. Dopiero jako trener to rzeczywiście gdzieś tam grupami juniorskimi, młodzieżowymi, trampkarzem, młodzikiem, to tam gdzieś te mecze były wyrównane, czasami przegrywaliśmy, wygrywaliśmy. Ale jako senior jeszcze nie, nie, nie zaznałem porażki ze Stomilem, z Olimpią. Także życzę tego też kolegom.
Aniołami świętych nie ma między nami, każdy ma coś za uszami. Lepiej w lustrze, przejrzyj się w lustrze, czy rzucisz kamyk pod górę, znaczy przy ludziach zwanych fanatykami.
Już ta piłka zagrana na, na Kalego, bądź jest bują, ale tutaj to będzie wyczyszczone, nie?
Dobra, dawaj, dawaj. Panowie, jeśli się k***a nie liczy. Żaden czerwiec, żadne k***a szanse. Nic się nie liczy. Liczy się tylko ten mecz. Macie być kur... dumni z siebie po meczu, wasze rodziny mają być z was dumni po meczu, a ci kibice mają was znieść k***a na rękach. Zapracujcie na to.
To jestem k***a podbudowany tym i wierzę, że dzisiaj k***a osiągniemy cel, jakim jest k***a wygranie. Zróbmy sobie k***a święto dla tych ludzi, żeby k***a nie raz przyszli, tylko na każdym meczu, żeby byli. Kto wygra mecz?
Karola trochę. Mario! Podmienię pan na podejście, dobra?
Dobra. Co, pomarańczową od razu?
A, już wychodzimy.
Dawaj, panie, jazda, jazda, jazda!
Powodzenia. Powodzenia.
Niebieski. Niebieski.
Niebieski. Więc zostajecie.